Aleksandra Janiec, zapraszam na wydarzenia. Szczyt piątej fali w połowie lutego.
Ten szczyt to jest około sześćdziesięciu tysięcy zakażeń dziennie.
Nie chciałam przeżyć tego drugi raz, to co przeżyłam.
Klasyczny przykład pacjenta, który no, wcześniej nie wierzył w tą pandemię.
Stanął w obronie pasażera.
Młody człowiek uderzył go kopniakiem dość mocno w twarz.
Zatrzymał pojazd, zamknął wszystkie drzwi, powiadomił policję.
Breivik chce wyjść na wolność.
Zabił siedemdziesiąt siedem osób, więc musiałby zrobić bardzo wiele, by dowieść, że nie stanowi już zagrożenia.
I kangur uciekinier.
Zdziwienie, zaskoczenie i pewnie śmiech.
I może chciał troszeczkę zwiedzić więcej świata.
Potwierdzają się słowa ministra zdrowia. Mamy prawie dwadzieścia tysięcy zakażeń. Piąta fala pandemii stała się faktem, a prognozy nie są dobre. W połowie lutego możemy mieć nawet sześćdziesiąt tysięcy nowych przypadków. Chorują głównie niezaszczepieni, tak jak pacjentka z Lublina, która tydzień temu była w śpiączce. Czeka ją długa rehabilitacja, a przed zakażeniem nie wierzyła w wirusa, teraz chce namawiać innych do szczepień. Magdalena Hykawy.
Nie chciałam przeżyć tego drugi raz, to co przeżyłam.
Monika Urban zachorowała przed świętami, podobnie jak jej mama i mąż. Cała trójka trafiła do szpitala, ale to stan pani Moniki pogorszył się najszybciej.
Pamiętam tylko wpis. Później już tylko pamiętam to, co lekarze mówili, że tydzień czasu byłam w śpiączce.
Na szczęście płuca nie są zniszczone, ale dojście do siebie zajmie kobiecie dużo czasu. Będzie musiała uczyć się chodzić na nowo.
Zanikły mi mięśnie. Nie potrafię nawet ręki podnieść.
Te przebiegi są zdecydowanie jak do tej pory łagodniejsze.
Lekarze mówią, że to przykład pacjenta typowego dla czwartej fali.
To jest taki wiek czterdzieści sześćdziesiąt lat, czyli ona tam pięćdziesiąt parę, yy, niezaszczepiona. To jest taki klasyczny przykład pacjenta, który no, wcześniej nie wierzył w tą pandemię, który uważał, że jego to nie dotyczy.
Ale tak ciężkie przeżycia zmieniają optykę.
Dzisiaj przekonuję wszystkich, żeby się szczepili. Sama, jeżeli tylko będę mogła, będę się szczepiła.
Tym bardziej, że prognozy tego, co będzie się działo w Polsce, nie są zbyt optymistyczne.
Jest takie ryzyko, że zostanie przekroczona bariera dwudziestu tysięcy zakażeń.
Tak wynikało z danych, które wczoraj do późnego wieczora spływały do Ministerstwa Zdrowia. Do przekroczenia tej bariery zabrakło dziś niespełna trzystu pięćdziesięciu nowych zakażeń. Ostatniej doby zmarło niemal czterysta osób.
Mamy dzisiaj sześćdziesięcioprocentowe wzrosty, porównując okres siedmiodniowy na Podkarpaciu. Mamy ponad czterdziestoprocentowe wzrosty w województwie mazowieckim i w województwie lubelskim.
Już teraz w siedmiu województwach co piąty robiony test jest pozytywny. Według Ministerstwa Zdrowia szczyt piątej fali czeka nas w połowie lutego i przyniesie sześćdziesiąt tysięcy zakażeń dziennie. Prognoza MOKOS szczyt przenosi na koniec stycznia i prognozuje dwa razy więcej zakażeń. Według analityków z Uniwersytetu Warszawskiego najgorzej będzie na przełomie lutego i marca. Dziennie może być nawet sto czterdzieści tysięcy zakażeń.
I niestety nie widać Czynników, które by przemawiały za odwróceniem tej tendencji.
Wojewodowie przygotowują się do zwiększenia bazy łóżek, na razie do czterdziestu tysięcy.
Ta baza łóżkowa czterdziestu tysięcy łóżek, ona nie będzie od razu. To w zależności od tego, jak będzie, będą wyglądały zakażenia i hospitalizacje na danym terenie.
Ruszymy z pięćdziesięcioma sześcioma łóżkami internistycznymi i dziesięcioma oddziału intensywnej terapii. Kolejne uruchomienie łóżek jest uzależnione po prostu od rozwijającej się pandemii.
Ministerstwo kolejny raz apeluje o szczepienie się. Tu w Słupi w Świętokrzyskiem w Domu Pomocy Społecznej na osiemdziesiąt dwie osoby zakaziło się dwadzieścia dziewięć.
Tam są już wszyscy trzecią dawką zaszczepieni. Przechodzą je wszyscy w sposób prawie bezobjawowy.
Nikt nie wymagał hospitalizacji. Magdalena Hykawy, Wydarzenia.
Nowa rada przy premierze do walki z pandemią będzie poszerzona o grono ekspertów, między innymi o ekonomistów i socjologów. Jest to pokłosie rezygnacji trzynastu członków ze starej już Rady Medycznej. Czy więcej znaczy lepiej i co z projektem ustawy o weryfikacji covidowej? O tym już teraz Ewelina Niemirka.
Ekonomiści, socjolodzy i przedstawiciele innych zawodów.
Tak ma wyglądać skład nowej rady, która będzie doradzać rządowi w walce z pandemią. Decyzja to pokłosie odejścia trzynastu z siedemnastu członków Rady Medycznej.
Może jest to dobra koncepcja, która pozwoli wypracować jakieś nowe rozwiązania, które będą możliwe do zastosowania.
Mówi profesor Pyrć, który zrezygnował z doradzania premierowi.
Sposób działania Rady jesienią był głęboko niesatysfakcjonujący i po prostu ona straciła rację bytu, no bo Rada, która nie może artykułować swoich zaleceń, no chyba nie powinna jednak funkcjonować.
W podobnym tonie wypowiadają się pozostali byli członkowie tego gremium.
Bardzo trudno jest dalej iść do przodu, jeżeli no, osoby rządzące są w pewnego rodzaju klinczu politycznym i większości tych rad nie mogą wprowadzić w życie.
Minister zdrowia odpowiada, że przy podejmowaniu decyzji dotyczących obostrzeń rząd musi brać pod uwagę też inne czynniki, nie tylko medyczne.
Działamy w konkretnej rzeczywistości społeczno-gospodarczo-politycznej i wszystkie te wymiary również są podstawą podejmowania decyzji.
Na razie rząd nie zamierza wprowadzać dodatkowych restrykcji, choć, jak przekonuje Adam Niedzielski, kluczowym narzędziem do walki z piątą falą jest projekt ustawy o weryfikacji covidowej pracownika przez pracodawcę. Projekt posła Czesława Hoca od kilku tygodni leży w Sejmie.
Nie jest wielką tajemnicą, zresztą przyznał to sam prezes Jarosław Kaczyński, że najwięcej antyszczepionkowców, niektórzy mówią, że szamanów, a jeszcze niektórzy mówią, że po prostu, no przykro mi to powiedzieć, ale idiotów jest właśnie w klubie Prawa i Sprawiedliwości, którzy lekceważą to zagrożenie.
Przez weekend prowadziłem konsultacje zarówno z panem premierem, jak i z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim i otrzymałem zapewnienie, że ustawa, która znajduje się w Sejmie, będzie procedowana, będzie poddana drugiemu czytaniu.
Nieoficjalnie mówi się, że jeśli tak się nie stanie, minister zdrowia miałby podać się do dymisji, choć jego rzecznik temu zaprzeczył.
Właśnie wychodzę od ministra Adama Niedzielskiego. Nie rozważaliśmy żadnej dymisji. Minister Niedzielski nie rozważał dymisji.
Nic mi nie wiadomo, żeby do takiej sytuacji doszło. Może tylko sam w głowie o tym myślał. Nie złożył takiej informacji.
Stanowisko wobec projektu o weryfikacji covidowej to jedyny punkt dzisiejszego posiedzenia Rady Ministrów. Ewelina Niemirka, Polsat News.
Trwa drugie posiedzenie Senackiej Komisji Nadzwyczajnej w sprawie inwigilacji systemem Pegasus. Dzisiaj w Senacie ważni świadkowie, były prezes N I K, obecnie senator Krzysztof Kwiatkowski i Marian Banaś, czyli obecny szef N I K. Co mówią świadkowie? To pytanie już teraz skierujemy do Wojciecha Dąbrowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jako pierwszy przed komisją stawił się były szef Najwyższej Izby Kontroli Krzysztof Kwiatkowski, który zwolniony z tajemnicy kontrolerskiej mógł przedstawić kopię dokumentów pozyskanych w kontroli z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jednym z nich jest kopia potwierdzenia przelewu między Ministerstwem Sprawiedliwości a Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, które było, przelew był realizacją tajnej umowy na zakup środków e, tajnego, tajnych środków operacyjnych, środków operacyjnych. I tu Krzysztof Kwiatkowski mówił, doszło do złamania prawa.
W konkluzji z tej kontroli stwierdziliśmy, że środki z Funduszu Sprawiedliwości nie mogły zostać przekazane Centralnemu Biurowi Antykorupcyjnemu, gdyż zgodnie z ustawą o C B A działalność C B A jest finansowana wyłącznie ze środków budżetu państwa, a środki Państwowego Funduszu Celowego takimi środkami nie są.
W opisie przelewu mówi się o środkach, o środkach techniki operacyjnej, ale nie podaje się nazwy Pegasus. Przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości pytani o tę sprawę, komentując sprawę zakupu takich środków, no, nie mówią zbyt wiele.
To, z jakich narzędzi korzystają polskie służby, pozwolę sobie nie udzielać na, te, na to pytanie odpowiedzi z prostych przyczyn. Są to informacje w dużej w większości klauzulowane. Niemniej minister Ziobro już przed końcem zeszłego roku, kiedy państwo pytali o różne systemy, mówił jasno: przestępcy przed Sylwestrem niech nie otwierają szampanów, bo nie jest tak, że polskie państwo jest bezradne, kiedy komunikują się na szyfrowanych komunikatorach.
Teraz na pytania senatorów odpowiada obecny szef Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś i warto jeszcze dodać, że w posiedzeniu nie biorą udziału przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości.
Wojciech Dąbrowski, bardzo ci dziękuję. A u nas teraz atak w autobusie w Sosnowcu i szybka reakcja kierowcy. Ten interweniował, gdy pasażer zaatakował innego. Kierowca zablokował drzwi autobusu i wezwał policję. Dzięki temu napastnik został zatrzymany. Wszystko wydarzyło się wokół kamery, a o szczegółach już teraz Sandra Hajduk.
O sprawie zrobiło się głośno dzięki rodzinie poszkodowanego. To jego córka zdecydowała się na to, aby zgłosić się do prezydenta Sosnowca i poprosić go o to, aby ten wynagrodził mężczyznę kierującego autobusem właśnie za to, że ten zareagował i sprawił, że w przypadku mężczyzny poszkodowanego nie doszło do większych obrażeń ciała. Właśnie wtedy zdecydowano się na to, aby sprawdzić nagrania z monitoringu, a te pokazały całe zajście. Pokazały to, jak dwudziestoletni mężczyzna atakuje ponad sześćdziesięcioletniego pasażera w zasadzie bez żadnej wyraźnej przyczyny.
Został po prostu zaskoczony. Jechał autobusem, tak jak zazwyczaj dość często mu się zdarza, gdy jedzie do mnie. No i niestety młody człowiek uderzył go kopniakiem dość mocno w twarz na początek. No, potłukł mu okulary.
Poszkodowany mężczyzna czuje się dobrze, wiemy o tym, że ma on obrażenia na twarzy, w tym między innymi sporych rozmiarów krwiaka. Jeśli chodzi o to samopoczucie psychiczne, to tu, jak podkreśla rodzina, jest zdecydowanie gorzej. Mężczyzna ma pewien rodzaj traumy i w ciągu najbliższych tygodni może mieć problemy z tym, aby przemieszczać się za pośrednictwem właśnie komunikacji miejskiej. W całej tej historii naprawdę pozytywnym aspektem jest ta reakcja kierowcy, który zdecydował się na to, aby zablokować drzwi autobusu i wezwać na miejsce policję. To dzięki temu udało się sprawcę tego napadu i agresora zatrzymać. Jak podkreślają w Przedsiębiorstwie Komunikacji Miejskiej w Sosnowcu, które organizuje przewozy na terenie miasta, rzeczywiście będąc kierowcą trzeba mieć niejednokrotnie żelazne nerwy.
Nagroda dla pana Grzegorza, bo tak ma na imię kierowca, e, czeka. Jest to niespodzianka, ale myślę, że będzie zadowolony. Odwiedzi nas tutaj w czwartek e, na takie <laughs> drobne spotkanie i wtedy pan prezydent wspólnie z, z szefem sosnowieckiego P K M-u przekażą mu tą nagrodę.
Jak wspominałam, agresor został zatrzymany, to dwudziestoletni mężczyzna. O jego dalszym losie zdecyduje prokuratura. Z Sosnowca Sandra Hajduk, Polsat News.
Dziś w Warszawie zostaną wznowione rozmowy na linii Polska-Czechy. Po dwóch miesiącach strony ponownie będą próbowały wypracować porozumienie w sprawie kopalni węgla brunatnego Turów w Bogatyni. Katarzyna Janke zajmuje się tym tematem. Dzień dobry, Kasiu. Czy jest szansa na rozwiązanie sporu, za który Polska codziennie słono płaci i co mówią mieszkańcy Bogatyni?
Dzień dobry, tak, dokładnie po osiemnastu rundach negocjacji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dzisiaj po raz pierwszy w nowym roku mamy powrót do rozmów polsko-czeskich Na temat przyszłości kopalni węgla brunatnego Turów. Za niespełna trzy godziny, prawdopodobnie właśnie za niespełna trzy godziny, wszystko na to wskazuje, Anna Hubaczkowa, minister środowiska Republiki Czeskiej, zasiądzie do stołu z Anną Moskwą i będą rozmawiały i właśnie, czy będzie ten konflikt zażegnany, zażegnamy, zażegnany. Oczywiście dowiemy się już za te kilka godzin. Jakie są szanse, bo to pytasz i co mówią mieszkańcy. Szanse są duże, szanse są spore. Już w ubiegłym tygodniu Anna Hubaczkowa, minister środowiska Republiki Czeskiej, mówiła o tym, że Czesi są gotowi, aby podpisać umowę bądź ją ostatecznie przedyskutować. Pytasz, co mówią mieszkańcy. My rozmawialiśmy dzisiaj z mieszkańcami zarówno Bogatyni, jak i okolicznych miejscowości.
Ja tylko powiem tyle. Czesi to Czesi, czeska lipa. Nigdy nie wiadomo, co oni wymyślą.
Nie wyobrażam sobie, żeby kopalni zamknęli, zamknęli, bo tu będzie bezrobocie kapitalne.
Ja myślę, że się uda. Jak będą Czesi rozsądni, to od nich zależy.
Już dawno się powinno, powinno to zakończyć. To jest nie do pomyślenia, że to tak długo.
Zbyt wcześnie, żeby rysować zbyt optymistyczne scenariusze, bo ta sprawa jest bardzo złożona. Liczymy na to, że nowy rząd będzie miał inne podejście i że będzie rzeczywiście chciał się z nami porozumieć. My w każdym razie jesteśmy do takiego porozumienia gotowi.
Zatem być może dzisiaj będziemy mogli wieczorem odpowiedzieć na to pytanie, czy to porozumienie zostało zawarte, czy spór o kopalnię węgla brunatnego Turów został zażegnany. Ale trzeba też dodać, że cały czas bije licznik kar, bo to, co powiedziałaś, ten spór sporo Polskę kosztuje. Cały czas bije licznik kar. Te kary są naliczane od dwudziestego września, codziennie pół miliona euro. Dzisiaj na liczniku mamy ponad pięćdziesiąt milionów euro, to jest ponad dwieście milionów złotych. Co więcej, Polska właśnie w tym momencie powinna już zapłacić piętnaście milionów euro plus odsetki. To jest ta pierwsza transza kary, która została na Polskę nałożona dwudziestego września przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
I te wszystkie szczegóły od Katarzyny Janke. Bardzo ci dziękuję. Norweski morderca Anders Breivik chce warunkowo wyjść na wolność. Jego wniosek rozpatruje dziś norweski sąd. Breivik dziesięć lat temu zabił siedemdziesiąt siedem osób na wyspie Utoya. Twierdzi, że po tylu latach spędzonych w więzieniu nie stanowi już zagrożenia dla społeczeństwa. Z kolei prokuratura jest innego zdania. Czy Breivik ma szansę wyjść na wolność? O tym już teraz Paweł Naruszewicz.
Zabił siedemdziesiąt siedem osób, w tym wiele dzieci, więc musiałby zrobić bardzo wiele, by dowieść, że nie stanowi już zagrożenia. Myślę, że mu się to nie uda. Właściwie niczego nie musi udowadniać. To prokurator ma dowieść, że Breivik musi pozostać w więzieniu, ponieważ istnieje duże prawdopodobieństwo, że może dopuścić się nowych przestępstw. O to chodzi w tej sprawie.
Dla wielu ludzi to powód do traumy, ale skoro prawo daje mu taką możliwość, to on z niej skorzysta, by móc rozdrapywać nasze rany. Nie zaznamy spokoju.
I w wydarzeniach kolejne tematy. Rolnicy z zachodniopomorskiej Solidarności Rolników wyszli na drogi w całym województwie. Grożą, że zaostrzą formę protestu, jeśli ich żądania nie zostaną spełnione. A jakie są te żądania i gdzie, protest, gdzie protestują? Te pytania już teraz skierujemy do Mateusza Kopyłowicza.
Protest zorganizowała Solidarność Rolników Indywidualnych i dzisiaj ten protest objął swoim zasięgiem niemalże całe województwo zachodniopomorskie, bo protesty odbyły się niemalże w każdym z powiatów. Jak mówią rolnicy, nie zdecydowali się na blokadę dróg wojewódzkich, krajowych czy też powiatowych. Będą przez nie przejeżdżać, ale to już może powodować problemy w ruchu. Rolnicy, jak mówią, ten dzisiejszy protest to ich krzyk rozpaczy. W sumie mają sześć postulatów. Wśród tych najważniejszych między innymi obniżenie ceny na nawozy.
Produkcja rolnicza w tym roku przy tych cenach nawozów jest prawie niemożliwa, bo znamy ceny nawozów, a nie znamy ceny płodów, za, za ile będziemy sprzedawali po zbiorach. I sytuacja jest taka jeszcze też, że i paliwa, i czynsze poszły do góry dzierżawne rolnikom.
Kupili nawozy, zboże, wszystko od nas na jesieni za darmo, za darmo a nawozy trzysta procent w górę. A, a zboże yy, kupili po starej cenie. I miesiąc po żniwach nawozy raptownie trzysta procent w górę. No to już nie do wytrzymania jest.
I bankructwo grozi i całej Polsce głód. Głód jak za Niemca. Nie, to wszystko Niemcy i Unia to doprowadza do tego, żeby nas wykosić, żebyśmy byli, czyścili buty Niemcom i tak jak przedtem po wojnie. Do, do tego do, do, doprowadza nas Unia.
Rolnicy krytykują między innymi Europejski Zielony Ład, żądają także wprowadzenia specjalnej tarczy antykryzysowej dla rolnictwa, która miałaby złagodzić skutki zarówno pandemii, jak i globalnego kryzysu. Rolnicy z Pomorza Zachodniego żądają także spotkania z ministrem rolnictwa. Jeśli do takiego spotkania nie dojdzie, jeśli postulaty nie zostaną spełnione, zapowiadają zaostrzenie protestu. Dla wydarzeń Mateusz Kopyłowicz, Polsat News.
Dziś w interwencji koszmar siedmioletniego Jasia. Chłopiec został wywieziony przez matkę do Hiszpanii. Tam kobiecie ograniczono prawa do opieki nad nim i chłopiec trafił do domu dziecka. Przez trzy lata Łukasz Sadowski, ojciec chłopca, nie, wiedze, nie wiedział, co dzieje się z jego synem.
On swoje przeżył, bo podobno też, nie wiem, tam była próba adopcji, on gdzieś był w jakiejś rodzinie zastępczej i został odrzucony, tak jakby, nie wiem, nie wiem. Ja nie znam tej sprawy dokładnie, bo w ośrodku mi powiedzieli, że żadnych informacji mi nie udzielą, że to sąd polski musi wystąpić do sądu hiszpańskiego i oni dopiero udostępnią akta sprawy z Hiszpanii.
I uwierzono jej słowom, że ona, że Jasiu w Polsce nie ma rodziny.
I nikt tego nie sprawdzał.
I nikt tego nie sprawdzał. I ja myślałam, że Jaś tam trafił yy, yy, chwilę przed tym, przed tą yy, informacją.
Na chwilę.
Tak naprawdę ja nie wiem nic.
To, co tam coś się pan dowie od dziecka, to wszystko.
Nie, dziecko nie, nie rozmawia na ten temat w ogóle.
O ile on nawet wie. Nie?
To jest temat tabu. On tak jakby to wyparł z siebie, że to on tam gdzieś był i coś się działo, chce tutaj i teraz.
Nie był mu groźny ani śnieg, ani wiatr. Kangur albinos biegał po ulicach Rzeszowa. Cezar uciekł z zagrody w Nosówce jedenaście kilometrów od Rzeszowa. Uciekinier cały i zdrowy jest już w domu. Magdalena Pernet.
Mieszkańcy Nosówki i okolic przecierali oczy ze zdumienia, kiedy na ulicy zobaczyli kangura. Zwierzę uciekło z zagrody Alpaka Team.
W sobotę rano podczas takiego rutynowego, codziennego obchodu zauważyliśmy, że bramka jest otwarta.
Razem z Cezarem, bo tak wabi się słynny kangur, w nocnej ucieczce brał udział drugi torbacz, Juliusz.
Juliusza udało nam się zobaczyć tutaj na jednym z naszych pastwisk w okolicach Tipi. No Cezara nie znaleźliśmy.
Dlatego zaczęły się poszukiwania na większą skalę.
To była taka akcja dość skomplikowana, brało w niej udział naprawdę sporo osób, bardzo dużo osób z zewnątrz.
Nie było łatwo, bo Cezar to kangur podróżnik.
Był widziany w Kielanówce, niedaleko S dziewiętnaście, ale jak się później okazało ze zdjęć, nawet w, jed-, w takim podrzeszowskim, na rzeszowskim osiedlu Staroniwa.
Czyli ponad sześć kilometrów od zagrody. Dlatego jej właściciele wpis z prośbą o pomoc w odnalezieniu torbacza wrzucili na Facebooka.
Zaczęły się telefony z informacjami, gdzie był mniej więcej widziany, koło której godziny.
Kangura pomógł odnaleźć jeden z okolicznych mieszkańców. Gdy jego pies wytropił Cezara w krzakach, mężczyzna zadzwonił do właścicieli zagrody.
Końcówka tak wyglądała, że ten kangur już wpadł w moje ręce.
Pozostaje pytanie, dlaczego torbacze wyrwały się na wolność?
No nie wiemy, no może tak naprawdę <laughs> znudziło mu się tu przebywanie w tej naszej małej tutaj rodzinie alpaczej.
Cezar to nie pierwszy kangur, który chciał zwiedzić kawałek Polski.
Dyżurny otrzymał informację, takie zgłoszenie, z którego wynikało, że po jednej z ulic w Werumi skacze kangur.
Spore zaskoczenie wśród mieszkańców Nowego Targu wzbudziło też inne egzotyczne zwierzę.
Stanęliśmy z mężem i sobie myślę, czy to jest krowa, czy co to jest, nie? A to był stuś.
Ptak prawdopodobnie wystraszył się lecącego balonu, połamał płot i uciekł z hodowli.
Tam są jakby nie było geny z Afryki, nie? Dzikie zwierzę, nie? Także lubi wolność, na pewno lubi wolność, ale jest w dobrych rękach.
Bezpieczny jest już także rzeszowski kangur uciekinier. Magdalena Pernet, Polsat News.
Coraz więcej najmłodszych, nawet dzieci, staje się ofiarami hejterów. Dzieci są atakowane przez rówieśników, niekiedy nawet przez osoby z najbliższego grona znajomych. Mowa nienawiści powoduje strach, lęk, brak poczucia własnej wartości. W wielu przypadkach jest przyczyną samobójstw. Jak reagować i jak pomagać dzieciom w walce z prześladowaniami w sieci? O tym już dziś w raporcie.
Jesteś zerem, jesteś nikim, po co w ogóle żałuję, że się urodziłaś.
Bałam się o Bognę, to co się z nią dzieje, no że może sobie też krzywdę zrobić.
Hejter faktycznie uderza w nasze największe słabości, wykorzystuje je, manipuluje nimi i naprawdę potrafi człowieka zniszczyć.
Bałam się wyjść na ulicę. Do tej pory czasami boję się sama wyjść wieczorem.
Szkapa. Co się lampisz po krako?
Dziunia, mózg masz, czy tylko balony?
Mówimy młodym ludziom, twoja wartość nie zależy od tego, jak wyglądasz.
Naturalną rzeczą też w domu powinno być wychowanie do życia w internecie, do życia w mediach społecznościowych.
Ratownicy w Tatrach wciąż mają ręce pełne roboty. W nocy sprowadzili na dół dwóch taterników, którzy utknęli w rejonie Bandziocha w trakcie wspinaczki. Jak informuje Tatrzański Park Narodowy, warunki do uprawiania turystyki w wyższych partiach gór są bardzo trudne.
Bardzo mocny wiatr. Część śniegu wywiał z tych miejsc, które są nieosłonięte. Poodkładał ten śnieg we wszystkich depresjach, czyli w tych miejscach, które są zasłonięte. W związku z czym mamy sytuację taką bardzo, bardzo zróżnicowaną, która no, stwarza duże wymagania dla ewentualnych turystów czy ludzi poruszających się w tych wyższych partiach gór.
Uważać, raki, czekany, kijeczki i nie, nie pchać się daleko, jak się nie wie, gdzie się idzie.
A w najbliższych dniach pogoda ma się uspokoić. Na jak długo, to sprawdzamy już teraz.
Uspokojenia w pogodzie nadszedł czas. No, po tej niesamowitej burzy wczoraj rzeczywiście należy nam się uspokojenie. Dzień dobry, Jarosław Kret, prognoza pogody. Dzisiaj w najcieplejszym momencie dnia będziemy mieli tak od zera i jednego stopnia na wschodzie, jeden stopień też w środku kraju do trzech, czterech stopni na zachodzie. I teraz będzie dużo przebłysków słońca, będą też chmury, nie zabraknie chmur na niebie, ale te chmury powinny nam się w ciągu dnia jeszcze po południu koncentrować tutaj w południowo-wschodniej Polsce przede wszystkim, a dosyć dużo przebłysków słońca w głębi kraju. I będzie, szczególnie w południowo-wschodniej Polsce jeszcze będzie nam dokuczać wiatr. Ja nie mówię, że to umiarkowany, raczej nazywajmy go dokuczliwy. To, to nie jest silny, ale taki dokuczliwy wiatr. Tak będzie dzisiaj po południu, a w, w nocy temperatura nieco spadnie. To nie będzie wielki mróz, ale będzie tak lekki mrozik. Minus dwa, minus trzy stopnie na wschodzie i w środku kraju i na południu. jeden do dwóch stopni w północno-zachodniej Polsce, to tutaj na, na Pomorzu, nawet trzy w okolicach Zatoki Gdańskiej i będzie Dosyć sporo chmur już na niebie, ale będą też miejsca, gdzie będziemy mieli rozpogodzenia, będzie można patrzeć w niebo. Uwaga, w górskich miejscowościach i w górach może pojawiać się nieco mgieł, w Zakopanem minus jedenaście. I jutro już po ustąpieniu tych mgieł będzie coraz więcej chmur w całym kraju, ale na południu i na południowym wschodzie najwięcej przebłysków słońca i rozpogodzeń i temperatura podobna do dzisiejszej, nawet nieco cieplej na zachodzie, bo cztery do pięciu stopni. W Zakopanem nawet trzy. We czwartek już się będzie pojawiać nam deszcz ze śniegiem i deszcz w prawie całym kraju. W piątek lekkie uspokojenie w tym padaniu, natomiast będzie coraz silniejszy wiatr, śnieg na, na wschodzie i potem łagodna zima w kolejnych dniach. I jeszcze na sam koniec mamy raport smogowy. Nie najlepsze powietrze, tylko w niektórych miejscach. To tyle w tej prognozie. Dziękuję.
Pokonał takie nazwiska jak Messi czy Salah. Robert Lewandowski po raz kolejny został doceniony w prestiżowym plebiscycie. Kapitana reprezentacji Polski ogłoszono piłkarzem roku FIFA. Dla napastnika Bayernu Monachium to druga taka nagroda.
Robert Lewandowski, congratulations, Glückwunsch.
Oh, uh, thank you, thank you very much. Um, I'm very honored to win um, this uh, trophy that uh, I feel very proud.
Dziękuję bardzo. Jestem zaszczycony otrzymaniem tego trofeum. Przepełnia mnie duma i szczęście, ponieważ ta nagroda należy również do moich kolegów z drużyny, do moich trenerów.
I feel happiness because you know that uh, this trophy belongs also to my team and to my coaches, because we all uh, work hard to to win the games, to winning the trophy.
Wszyscy ciężko pracujemy, aby wygrywać mecze i zdobywać trofea. To jest wyjątkowe doświadczenie, pracować z tymi wszystkimi fantastycznymi sportowcami.
So that makes me also special to work with this all guys um, around me.
Najbardziej cenne jest to, że na Roberta wskazali też selekcjonerzy, a więc ci, którzy najlepiej się na piłce tak naprawdę znają. Jak sprawdziłem, to wśród selekcjonerów Robert Lewandowski zebrał ponad dwa razy więcej głosów od Lionela Messiego. Można powiedzieć, że sprawiedliwości stało się zadość, bo dla nas, Polaków, nie ma żadnej wątpliwości, że to jest w tej chwili najlepszy polski piłkarz i ktoś może powiedzieć, że wy, Polacy, nie jesteście obiektywni. Natomiast braku obiektywizmu nie możemy zarzucić FIFA.
Ja już dziękuję. Na wydarzenia o godzinie piętnastej pięćdziesiąt zapraszam w imieniu Katarzyny Zdanowicz, a ja czekam na Państwa w wydarzeniach dwadzieścia cztery. Do zobaczenia.